Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. I dzisiaj mamy recenzję zaproponowaną przez użytkowników Stajnia pod Białym Księżycem, czyli ona napisała, że mam zrobić recenzję koni Shire i dzisiaj to zakończę. A użytkownik Ashlex napisał, że mam zrobić recenzję jakiegoś konia z kolekty i oczywiście to jest kontynuacja. Jak widzicie po tytule, <clears throat> dzisiaj będzie recenzja tego oto źrebaka z kolekty, właśnie Shire. Nazywa się on Magik.
Tak właśnie wygląda. Gdzie ja mam tą karą wersję, ale zastanawiam się, czy jeszcze sobie kiedyś nie kupić tej siwej chyba, albo no raczej siwej, bo jest jeszcze taka jasno-szara wersja i to nie bywa być siwy. Tak. Tutaj mam taką strzałeczkę, to jest moja łasinę na pyszczku. <clears throat> Takie mam dość długie nogi z długimi szczotkami pęcinowymi. O. Ma też ładnie wyżłobione kopytka trochę. I ogólnie ma bardzo słodki pyszczek, jest taki ładny. Taki ogonek zakręcony. Ale jest śliczny. O, zobaczcie go. <clears throat> Naprawdę bardzo mi się podoba. O, tak to ustawię jakoś, żebyście lepiej to widzieli. No i nie wiem, co mogę jeszcze o nim powiedzieć, ale ogólnie bardzo mi się podoba i polecam wam go. Kolejny raz, nie wiem, czy jest jeszcze dostępny, ale jeżeli tak, no to oczywiście możecie mi pomóc i napisać w komentarzu, gdzie jest dostępny, jeżeli coś wiecie. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, subskrybujcie kanał i wciskajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo chciałam Wam powiedzieć, <clears throat> że od przyszłego tygodnia filmy będą się pojawiały codziennie. Tak. I to będzie trwało aż do 17 lipca, czyli do moich urodzin. Także możecie się cieszyć. A jeżeli chodzi o to, co będzie się działo po moich urodzinach, no to odsyłam do filmu, który pojawi Wam się w karcie, jak teraz to mówię. No. <clears throat> Także teraz już się z Wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. I oczywiście na końcu tego filmu zobaczycie jeszcze zdjęcie tego źrebaka. Będziecie mogli zobaczyć, jak on wygląda. A w opisie tego filmu znajdziecie moje media społecznościowe, na które serdecznie zapraszam, bo tam bardzo często wrzucam posty niezwiązane z kanałem nawet. Więc zapraszam. Także do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa.